Jesteśmy już? Jesteśmy. To skoro jesteśmy ponownie, piąteczka, część druga, sekcja demencja, Tetrycy z Belfastu, wszystkie nazwy dla nas są do przyjęcia. E, sekcja demencja, ale słuchaj, każdy ma sekcję demencję, tak?
Ale demencja mi się najbardziej podoba, wiesz? <laughs> Tak, sekcja demencja.
Szczególnie jak usiądziesz, chcesz pogadać o wszystkim.
Tak.
Tematów mamy mnóstwo, konkretów mamy odpowiednią ilość, ale pamięć, wiesz, wiesz, to też się miksuje.
Tak, i to się też się wszystko nasila, nie?
Zobacz, ile mamy takich, wiesz, ja tak jak mówisz, że ty bardzo często mi opowiadasz o tym, że tęsknisz za gazetkami, za zinami, za tym wszystkim, nie?
Tak, tak.
Ja też za tym tęsknię, ale zobacz, że to było wtedy,
Bo myślę, bo myślę, że to jest nieodłączna część, że to... Słuchaj, jeżeli ktoś jest fanem piłki nożnej, to y, sam mecz, to wokół tego meczu musi się jeszcze coś być, być na przykład te gazetki, tak jak ci mówiłem, że na przykład y, siadasz z synem, na przykład on ma tam ileś lat i mówisz, o synu, ja byłem na tym meczu, nie?
no dziać się, nie?
I tak przysłowiową sobie otwierasz, kurde, szafeczkę, wyciągasz ziny, czy tam gazetki meczowe i mu pokazujesz, nie? I wiesz, i tak możesz też zarazić, kurde, syna, nie? Wiadomo, o co chodzi, nie?
Tak, ale wiesz, do czego dążę? Wiesz, kiedyś to właśnie było tyle. Były gazetki, był e, Dziennik Bałtycki, był Wieczór Wybrzeża i generalnie jeszcze przegląd sportowy w zależności, co tam się, wiesz, to tam się opisywało.
Tak. No ale przegląd sportowy to jest taki ogól, ogól, ogólny ten, nie?
Tak. Ale nasz lokalnie to Dziennik Bałtycki, Wieczór Wybrzeża.
Sponsorowany przez Niemców, nie? Także też trzeba na to uważać.
Trzeba, aczkolwiek mówię tutaj bardziej o latach dziewięćdziesiątych, więc myślę, że to było jeszcze w innych rękach.
Ale tam nic się nie zmieniło. Po drugiej wojnie światowej nic się nie zmieniło.
Do czego dążę? Myślę, że się nie zmieniło, ale wiesz, było tego mało.
Mhm.
Musieliśmy szukać, musieliśmy czekać. Teraz generalnie bierzesz telefon w rękę, używasz Google czy jakiejkolwiek innej przeglądarki i po pięciu minutach jesteś w stanie wyszukać artykuły Interia, W P S, Sportowe Fakty, Sport kropka p l.
Tak.
Wszystko to jest troszeczkę tego wszystkiego przesyt i ciężko jest nam wszystko odnotować w pamięci, wiesz?
Tak.
I jeszcze łatwość do tego dostępu też gdzieś ogranicza to wszystko, że nie wszystko musimy jakoś gdzieś zapamiętywać, bo wiemy, że mamy to, wiesz, pod ręką, screenshot, zapisany link i wszystko wiemy.
Tak, tak. Tak, tak.
Kiedyś jak było tego mniej, było to trudniej dostępne, trzeba było chcieć, trzeba było się angażować, trzeba było na to czekać, to bardziej to zapadało w pamięć, tak?
Mhm.
Ja się ostatnio przyłapałem na tym, że ja pamiętam jeszcze skład Lechii gdzieś mniej więcej z dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Mhm. Mhm.
Wiesz, i to jest gdzieś... A teraz, powiem Ci tak, obecnie składu Lechii, naprawdę jakbyś mnie teraz zapytał, musiałbym się napocić, tak, żebym wymienić siedmiu zawodników z podstawowego składu. Tak wiesz, jednym tchem. Nie?
Nie, no to, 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 to... Ale co, wymieniam zawodników teraz?
Jednym tchem?
No, Sarnawski, Plana, Kindriś, e, Olson, Kapić, Żelisko, Mena, ale mówimy też o kontuzjowanych?
Kapić? Wszystkich.
Bobczek, mm, Kłań, Wionek, Eee,
Mamy jedenastą. Mi by, mi by tak dobrze nie poszło.
Wojtow, Wo, Wojto, ten z ruchu Chorzów. O Jezu, nie pamiętam jak on miał.
Też z ruchu Chorzów może być.
Wendt, jest taki piłkarz, Wendt, Sezonienko, Piła,
No i chyba
Neugebauer, no to mamy dwudziestu.
mamy dwudziestą.
Mhm.
Ilu z tego mamy tak naprawdę do grania?
No na pewno Bobczka nie ma, ale nie wiem, czy też śledzisz konferencje przedmeczowe, jak są z, ten przed meczami i właśnie jakiś dziennikarz zapytał, chyba dziennika Bałtyckiego, zapytał właśnie co z Bobczkiem, to yy, może coś lekko przekręcę, ale w następnym albo w tym tygodniu już będzie trenował, już taki, nie wiem, czy on trafi centralnie na treningi do tego już pełnej tej kadry, czy, czy tam będzie jeszcze osobno.
Czy wiesz, nie ma co za szybko też wprowadzać zawodnika, bo samo dojście do formy to jest zazwyczaj trwa tyle, ile miałeś przerwy. Tak? Jeżeli pauzowałeś trzy miesiące, to trzy miesiące ci zacznie mniej więcej już w treningu dojście do formy, którą miałeś wcześniej, tak?
Mhm. Mhm.
Ja nie mówię o całej rekonwalescencji, rehabilitacji, którą musisz przejść do tego momentu.
Mhm.
Zobaczymy, no. Oby wróci, niech wróci jak najszybciej, ale na pewno niech nie wróci za szybko, bo potrzebujemy jego zdrowego w formie i nie chcemy, żeby się zdarzyła sprawa taka, że wejdzie na dwa trzy mecze i będzie kolejna kontuzja, tak?
Mhm.
Bo łatwo, wiesz, po takiej przerwie jakąś mięśniówkę złapać, nie?
No.
Coś tego typu, to, to może bardzo łatwo przyjść.
Ale wiesz co, na przestrzeni lat y, można było zauważyć, że taka właśnie, właśnie było takie za szybkie wpuszczanie zawodników. Już nie powiem Ci dokładnie, którzy zawodnicy byli kontuzjowani i, i ci kontuzjowani zawodnicy byli u nas takimi jakby faworytami w zespole i nie wiem, czy to opi- opinia publiczna też tak presowała, żeby...
Nie, menadżerowie głównie.
A mo, no, kasa.
Menadżerowie, ma grać, ma grać, bo jest kasa, bo są wyjściówki, bo są premie, bo można sprzedać. Generalnie taką maszyną napędową najczęściej jest menadżerka czy właścicielka tego zawodnika, tak, czyli też kluby, którzy na przykład cisną, kładą nacisk, żeby kogoś sprzedać, robią okno wystawowe i nie zwracają totalnie uwagi na, nie liczą się z jego zdrowiem.
Mhm.
Słuchaj, zboczyliśmy trochę, wróciliśmy sobie do tego wszystkiego jeszcze gdzieś pomiędzy.
Mhm.
Ostatni mecz, który, który miał miejsce, tak, Korona Lechia.
Z Koroną Kielce.
Ja może zacznę i powiem Ci to w ten sposób, bo tak jak ja nie jestem największym fanem Sarnawskisa, naprawdę, dla mnie ogólnie to jest bramkarz średni, nawet mocno powiedziałbym, że średni, tak, ja jakiegoś fenomenu w nim nigdy nie widziałem, ale to w tym meczu pokazał.
Mhm. Mhm. A ja ci powiem, że ja, ja, ja go widzę.
W tym meczu pokazał, wiesz, no i muszę go, muszę, muszę mu oddać to, co jest jego, bo zagrał, był Sarnawskis
Mhm.
I dziesięciu.
Yy, ja ci powiem, że Sarnawski, on w niektórych meczach miał dobre obrony i ja myślę, że on powinien w bramce stać, nie? Yy, ma większe, ma większe chyba doświadczenie od tego Wieru, Wierchała, tak?
No, na razie stoi.
Jak to się, jak to mówią i no nie wiem, mamy tak tru, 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 trudnie właśnie, trudną pozycję z tymi bramkarzami, bo mamy takich niepewne takie trochę, trochę pozycje, rozumiesz?
Dojechał, no.
Niepewni są ci za... Znaczy nie, nie może nie niepewni.
Nie no, brak doświadczenia.
Wieroch jest młody, Wieroch jest młody, rozumiesz? I, i ten.
Ale dobra, bez przesady, no nie jest aż, wiesz, to nie jest siedemnastolatek.
No nie, no.
Wiesz, ja, zobacz, ja nie lubię się powoływać na Legię Warszawa, ale zobacz, tam oni zawsze, oni zawsze, oni stawiają, tak, oni stawiają, tak.
Mhm.
Był Majecki, Majecki szybko opchnięty, A S Monaco, tak.
Tak.
Szło mu kiepsko, teraz idzie mu całkiem dobrze, nawet bronił, był kontuzjowany, od razu po kontuzji wrócił, dalej bronił. Tak, zawodnicy, bramkarze z Legii w młodym wieku, tak, stanowią o, słucham, stołem?
Mhm. Mhm.
Emocje, emocje, tak, nasz operatorze, emocje tutaj przed nami tego, ale oni mają tych, mają tych, wiesz, mają tych bramkarzy i oni stawiają na nich.
Mhm.
My nie zdecydowaliśmy się postawić na Mikułko, prawdopodobnie może i dobrze, tak, wiesz, wypożyczenie do Wieczystej, druga liga, to nie jest tak, że on tam nic nie broni, bo też w Wieczystej czasami strzelają, próbują strzelać. Broni, wychodzi w każdym meczu, zdobywa, jest w grze, tak?
Jest już, no.
Mam nadzieję, że wiesz, że wróci i że wróci na tyle mocniejszy i zbudowany psychicznie, że będzie w stanie do rywalizacji stanąć. Ja,
Ale patrząc na perspektywę, co się dzieje w Polsce i na rynku, roczek i dwa trzy miliony, środek tabeli Włochy albo coś takiego, nie? Bo tak, tak to jest, no nie oszukujmy się, no Liga Polska jest, nie ma tyle pieniędzy, żeby...
ale Lechia jest tak stworzona. Lechia, przecież projekt Lechii pod wodzą Hutnera od samego początku był narysowany w ten sposób, że Lechia ma być, ma kupować młodych, obiecujących piłkarzy, rozwijać ich, adaptować, kreować i sprzedawać, tak, z zyskiem.
Mhm. Mhm.
Jak na nasze szczęście nie było okna sprzedaży po, po awansie.
No na nasze szczęście.
Mam nadzieję, że zima nie będzie, wiesz, czystką i chęcią łapania pieniążków,
No.
bo zawodników mamy, których można spieniężyć, zmonetyzować.
Tak.
Mam nadzieję, że to się nie wydarzy. Ja uważam, że, że muszą też dojść piłkarze, tak? I tutaj bym się bardziej skłaniał, tym bardziej, żeby to okienko, jeżeli ma ktoś przychodzić, żeby to byli zawodnicy obyci z ekstraklasą, wiesz? Tacy obyci, tacy, którzy potrafią wytrzymać presję, unieść to, dźwignąć, krzyknąć, wiesz.
A tym bardziej, a tym bardziej, że, że patrzyłem na ten sezon, co Lechia spadła, to miała siedemnaście punktów po piętnastu kolejkach, nie? A my jedenaście, no to I wtedy, wtedy mieliśmy trochę doświadczonych zawodników, nie?
Tak, ale wtedy była,
Bo mieliśmy doświadczonych, nie?
no tam, tam, tamten skład, on był przeżarty sam sobą, wiesz.
Ale tam, wiesz, tam też pieniądze, nie?
Tam wszystko nie grało.
Też pieniędzy nie dostawali, no wiesz, no.
Pieniądze, szatnia, konflikt, y, ekipa Flavio kontra ekipa Kuciaka. To wszystko, wiesz, to nie miało prawa wypalić. Skończyło się, skończyło się, ojej, <laughs> skończyło się jak się skończyło. Ale to czekaj, Kuciak czy Flavio? Aha, Flavio, tak? Flavio, dobrze.
Ale co Flavio?
Sylwia uwielbia Flavio.
Ja mam, ja mam jego koszulkę. Flavio, Flavio i tego drugiego, Marco.
No.
Z autografem, no.
Marko? A to bliźniacy, to byś nie zauważyła. Dwóch, dwóch, tak? Z dwoma poznać panią? Tak czy inaczej. Słuchaj, oczywiście dobrze teraz mówię, tylko zobacz, jakie są wtedy dysproporcja punktowa Lechii, tak?
Mhm.
Między innymi zespołami, które się, można powiedzieć, jak to mówił Franciszek Smuda świętej pamięci, biły się, walczyły o spadek, była troszeczkę to, to inaczej wyglądało.
Mhm.
Teraz, słuchaj, w beznadziejnej sytuacji, tak można powiedzieć, jest tak naprawdę Śląsk Wrocław.
Tak.
My jesteśmy w trochę mniej beznadziejnej. Śląsk co prawda ma chyba jeszcze dwa mecze zaległe do rozegrania, ale to nie jest tak, że mecz zaległy to jest od razu dopisane trzy punkty zagrożeniowe, tak?
Tak, dokładnie.
Więc on może, Śląsk może zdobyć sześć punktów, może zrobić trzy, może zdobyć dwa, może nie zdobyć żadnego.
Tak.
I tam też mają, wiesz, mają duże braki, bo po odejściu Exposito i tam jeszcze po chyba dwóch transferach wychodzących z klubu nie ma za bardzo kim grać i tam też jest trochę, wiesz, trochę padaka.
Ale zobacz, od razu Exposito odszedł. O Jezu, i tam jeszcze, tam jeszcze taki jeden piłkarz, jeszcze był taki i zobacz, nie, nawet, nawet nie wiem, czy śledziłeś te mecze, co Śląsk grał w eliminacjach do Ligi Europy, czy konferencji, prze, przepraszam, ja już naprawdę nie pamiętam, to tam był taki mecz, gdzie sędzia, nie pamiętam, z kim to grali.
No był jeszcze, no, do Ligi Konferencji. Nie. Cercle by? Nie, czekaj.
Ko kojarzy, tak, kojarzysz ten mecz, co sędzia takie kontrowersje w tym meczu robił, to był serbski z Serbii, tak, to był z Serbii sędzia, rozumiesz, to były też kon kontrowersje, no nie wiem, no po prostu wiesz, wiesz to jak oglądając,
Z belgijską drużyną. No wiesz, ale te mecze, mecze eliminacji można jeszcze zrozumieć, że wiesz, one gdzieś tam, to też to jest fajna przygoda, nie?
tak, tylko, tylko patrząc, rozumiesz, w tył, w te wszystkie mecze, gdzie już naprawdę jest tak blisko, już, już na przykład jest ta <clears throat> trzecia albo czwarta runda do eliminacji gdzieś do Ligi Mistrzów, coś nie tak, że zawsze albo coś sędzia nie dopatrzy, albo tak jak Lechia z Austrią Wiedeń, to sędzia podyktował rzut karny, a faul był z Rapidem.
Właśnie tego chciałem nawiązać. Z Rapidem jeden. Z Rapidem.
Podyktował rzut karny, albo faul był przed polem karnym, nie?
Słuchaj, ale nawiązujesz do tego, że powtarza się to samo, co było, że Śląsk może powiedzieć Lechii, dzieje, no, no, ten sezon Lechii, kiedy Był, znaczy był w eliminacjach, tak? Walczył do europejskich pucharów, tak samo jak Lechia, tak? Bo to były mecze, bo to były mecze z Akademią Pandew.
No i rok temu podium, podium Śląska, nie?
Tak, tak. No rok temu właśnie Śląsk też na podium, też mecze. No i tak jak Lechia miała wtedy spadek w dół, dążyła w dół, teraz Śląsk się z tego dołu nie wygrzebał, tak?
Mhm.
I zostaje coraz niżej.
Mhm.
No, zobaczymy, nie, wiesz, nie życzę tego braciom, tak? Bo to mam nadzieję, że się, wiesz, utrzymają się obydwie drużyny.
Mhm.
I jeszcze życzyłbym sobie, żeby to był taki, wiesz co, środeczek tabeli, tak? Ale powiedz mi, mecz z Koroną daje ci jakąś iskierkę nadziei?
Wiesz co, yy, powiem Ci tak, po pierwszej połowie widziałem takie, yy, w wielu meczach to widziałem na przykład w Lechii, cofam się do tych sezonów poprzednich, ale tak było, nie, że tak podobny taki schemat był, że, że klepanko było, bo było w pierwszej połowie, było, było ten i to było fajnie widać, to było fajnie widać, że jedna, je, my jako wierni kibice to mamy nadzieję, że w tym meczu przełamanie, że w tym meczu przełamanie, ale nie było tego kropki, nie było tej kropki nad i, nie? Może nie, może nawet nie było tej kropki nad i, nie było takiego, było widać brak Meny, który też tam wjeżdżał w pole karne, ale, ale, ale poczekaj, pierwsza połowa, no to było pykanie piłką.
Ja ci powiem, że w tym, jak dla mnie w tym meczu to się nic nie zgadzało. No, wychodziły, tak? Ale to kwestia, czy Lechia była na tyle dobra, czy Korona była na tyle słaba w tym meczu.
Wychodziło. Yy, wiesz co ci powiem, że naj, yy, najtrudniejsze są mecze z drużynami, które walczą o utrzymanie, nie? Ja myślę, że dla Korony też był ważny ten mecz, bo te trzy punkty, które by zgarnęli, dałoby im dały taki oddech, nie? Także oni też walczyli, nie? Ale no, tak jak mówiłem, że po pierwszej połowie Lechia fajnie, ale w drugiej połowie to już...
Siadło, no. No to, no słuchaj, no, czy ja muszę to oddać, nie? Sarnawskis wybronił mecz. Wybronił mecz, bo gdyby nie on, to by się skończyło wiele gorzej.
Tak, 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 tak. Tam była wrzutka w pole karne i ten tam centralnie akurat, akurat bramkarz stał akurat w tym miejscu, gdzie strzał padł, nie? Bo jak oni by to strzelili, to nie, nie sądzę, żeby tam e, wiesz, żeby tam coś było, nie?
Ja też nie sądzę, żeby się Lechia podniosła, wiesz? Lechia była bez, tak naprawdę bez takiego zęba, wiesz?
Thank you.
Lechia była bez zęba, Lechia była bez... Może był jakiś pomysł na tą grę, aczkolwiek przełożenie absolutnie się jakoś gdzieś to nie pokrywało, tak? I tutaj, wiesz, tak jak były, wiesz, okrzyki po meczu, w obronie, wiesz, podziękowanie dla trenera, ja się też tam dokładam, bo ja mi się wydaje, że mimo wszystko facet robi dobrą robotę.
Nie, bo tak dobrze mówisz, bo Bynajmniej oni są młodzi ci zawodnicy i wiesz, oni muszą walczyć z tą, z tą presją, tak jak te komentarze i to wszystko. I oni muszą czuć wsparcie, bo jak nie będą czu, czuli wsparcia, to będzie jeszcze, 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 jeszcze gorzej, nie? Także no wielki szacun dla kibiców, którzy byli na wyjeździe w Koronie, w ogóle wielki szacun dla kibiców, którzy jeżdżą cały czas, od wielu lat, nie? Bo to, wiesz, to nie jest to samo, co Bursztyn, rozumiesz, to jest, tam, tam jeżdżą na wyjazdy, to jeżdżą na, naprawdę taka wie, wierna, yy, wierna grupa kibiców, nie? I, i
Wiesz, Korona, ja miałem nadzieję, że ten mecz z Koroną będzie dla mnie taką, albo taką jaskółką, żeby to, że ten mecz się może zakończy.
mhm. Przełamaniu takim, nie?
Powiem ci tak, zero zero na wyjeździe to jest całkiem i tak dobrze, to jest, to jest pożądany jeszcze wynik, tak?
Mhm.
A ja mówię, nie, nie wszystkie wyjazdy się kończą remisami, tak? A wygrywają u siebie, no ale to jest pobożne życzenie, wiesz, takie rzeczy się nie dzieją, nie spełniają, ale kwestia, że słuchaj, remis na wyjeździe, tak jak mówię, to nie jest nic naprawdę złego, tak? Oczywiście zwycięstwo jest lepsze, ale wiesz to, remis po, no po zupełnie innym walce, mi się wydaje, mi się wydaje, że to myśmy mieli więcej szczęścia.
Tak. No. Wiesz, wiesz, no, no. Tak, mieliśmy szczęście.
To Korona po prostu nie była w stanie, nie była, po prostu była na niższym poziomie niż Lechia, dlatego nie była w stanie tego wykorzystać, a Lechia była totalnie pozbawiona, nie grało nic, co miało doprowadzić do strzelenia bramki.
Nie, nie, nie. Tam było do pewnego momentu i jakby, jakby tego nigdy nie ma tego takiego, wiesz, to jest do pola karnego i nie ma takiego, że, ta, że tam, wiesz, ktoś pomerda w tym polu karnym, ktoś strzeli, wiesz, taki, taki, no prawdziwy taki atak, wiesz, no chociaż niech będą te dwie akcje, no bo wiemy jaka jest klasa, nie, nie oczekujemy jakiś, no bo wiemy co, co, co jest grane w Ekstraklasie, nie?
Zobacz, słuchaj, za, za piękną grę nikt punktów nie daje, ale piękna gra bardziej ci, albo sku, trochę więcej skuteczna, bardziej się przybliży do strzelenia tej bramki, a nie takie, wiesz, przepychanie się gdzieś, które, które mieliśmy po prostu do czynienia. No. Zresztą mnie to gdzieś nie napawia optymizmem. Ale zobaczymy. Teraz jaki mamy kolejny mecz po przerwie?
Wiesz co, mnie na pewno yy, Pogoń Szczecin, ale u siebie, u siebie, ale słuchaj, ja, ja zawsze, ja zawsze będę się do, teraz do dwóch meczów się będę zawsze odwoływał, nie?
O, czekam na wiatr, co rozgoni. Mhm.
Pierwszy mecz to był dwutysięczny chyba rok, finał Ligi Mistrzów, gdzie Manchester United grał z, z Bayernem Monachium i Bayern strzelił, Kleber strzelił bramkę, rozumiesz, na jeden zero i w końcówce Teddy Sheringham i ktoś jeszcze, nie pamiętam jaki zawodnik, wygrali dwa jeden w doliczonym czasie gry. A drugi mecz, do którego się odwołuję, to był sezon Kiedy jeszcze Vadis Odjidja-Ofoe, pamiętasz ten sezon, w Legii Warszawa grał i a Ruch Chorzów spadał i był ostatni, nie? Pamiętasz, że on tak spadał, spadał, spadał. I trzy jeden wygrał. Wygrał na Legii Warszawa trzy jeden, a bramkę, ja ci to mówiłem na ostatnim e, tym, a bramkę strzelił pierwszą z rzutu wolnego Patryk Lipski.
No tak, wiesz, ale Lipski, Lipski w Chorzowie, Lipski w Lechii to były, wiesz, jakby dwóch zupełnie innych zawodników.
Musimy...
Tak.
Przerwa. Także...
Powiem Ci tak, myślę, że wiesz co, mam takie wrażenie, że jest trochę głośno i słabo słychać, więc myślę, że możemy zbić piątkę, zaraz zobaczymy, odsłuchamy, jak to idzie.
Mhm.
Albo dogramy kolejną część dzisiaj, a jak nie, to wracamy za tydzień.
Mhm.
Zobaczymy, jak to wszystko działa, tak czy inaczej. Na ten moment dzięki, możliwe, że wracamy, a możliwe, że nie. Operatorze, cięcie.